I witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na film dotyczący niekosmetycznych ulubieńców. Nie wiem, jak taki film nazwać. Jeżeli macie jakiś pomysł, to dajcie mi koniecznie znać na dole. Nie będzie może aż tak dużo tych, tych rzeczy, które chcę Wam pokazać, o których chcę Wam powiedzieć, natomiast. Mam taką pewność, że to są rzeczy, które naprawdę ostatnio bardzo mi się sprawdzają, bardzo mi się podobają i, i mam nadzieję, że wam się coś przyda. Z tego także zapraszam. Pierwsza rzecz, to mam taką małą sztukę małą sztukę jedną sztukę tutaj mam, chociaż jest to sprzedawane w takich kartonikach, gdzie jest chyba 50 sztuk, i to są. Brilliant Putstusher, czyli po prostu to są chusteczki do czyszczenia okularów. To zakupicie w Rosmanie właśnie 50 sztuk, za chyba około 90 zł. 9 zł. Pakowane jest każda chusteczka pojedyncza w taką saszetkę, więc spokojnie możecie je sobie schować do torebki. I to jest świetna sprawa, jeżeli nosicie okulary korekcyjne, żeby sobie je przetrzeć taką chusteczką, czy okulary. Przeciwsłoneczne. Ta chusteczka jest nasączona składnikami, środkami czyszczącymi, ale również alkoholem, więc nie pozostawia smug bardzo fajnie czyści nam szkła. I też ja jej używam często do ekranu telefonu, żeby po prostu go sobie oczyścić. Tym bardziej, że te dotykowe telefony to tutaj często są po prostu całe, bardzo brudne. Więc to jak najbardziej się sprawdza i Fajnie sobie kupić to duże opakowanie i kilka sztuk wrzucić do torebki. E, następna sprawa to jest jedna rzecz z biżuterii, bez której ja naprawdę sobie nie wyobrażam e, chyba życia już teraz. E, to jest taka oto mm, bransoletka. Nie mogłam to pokazać, bo z sensu już mam ten zegarek. E, bransoletka, która nazywa się Missu. I to jest bransoletka, którą możecie kupić online i są one też stacjonarnie w, w Hebe. I to są bransoletki, które są zrobione z, z koronki. Jak widzicie, mam taką w takim rażącym różowym kolorze serduszka. Są tam jeszcze kwiatki, pacyfki i nie wiem co jeszcze. Nie pamiętam. Bardzo fajnie się nosi. Tak naprawdę na nadgarstku w ogóle nie przeszkadza. A jest bardzo, bardzo ciekawym takim elementem kolorystycznym. Bardzo fajnie ożywia strój. Naprawdę mi się bardzo podoba. I ja też teraz, w takim okresie ciepłym, letnim, nie lubię mieć na sobie za dużo biżuterii, bo zaraz mi gdzieś to tutaj przeszkadza, poci mi się ręka. A tutaj po prostu te koronki tak naprawdę nie czujemy na ręku. Możemy sobie regulować spokojnie. Szerokość, więc jest bardzo fajne. One kosztują około 20-25 zł, w zależności od modelu, od rodzaju. No i także naprawdę niedrogie, a, a bardzo wyglądają efektownie. Także to jest to, dobra. E, słuchajcie, następna sprawa to są zapachy. E, odkąd zrobił się taki boom na Yankee Candle, e, to e, ja się. Ja się złapałam na tą manię i zakupiłam dwa woski z Jenki które się tutaj nie pojawią, bo po prostu ich nie lubię. Ale chcę Wam pokazać parę rzeczy, które są moimi ulubieńcami, które bardzo bardzo lubię używać. I są to świece z, z Ikei. Ja wiem, że dużo osób narzeka na to, na te świece, natomiast w moim małym pokoju. One się bardzo fajnie sprawdzają. Ta biała to są te zapach lodów i ciasteczek. Bardzo bardzo przyjemny taki delikatny zapach śmietankowy. Tutaj mam jabłko z cynamonem. Bardzo fajne świece, jak widzicie, wypalają się tutaj tą białą po prostu za późno skróciłam knot, natomiast na tej widać, wypalają się równo nie zostają żadne brzegi przy tym nam zostaje później szklanka w której ja przechowuję biżuterię i różne mniejsze, y, mniejsze rzeczy ja te świece bardzo, bardzo lubię ponieważ y, no, są tanie, niedrogie bardzo się długo, fajnie y, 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 palą i przyjemnie pachną y, także ja naprawdę y, w świeczkach z Ikei jestem zakochana tak samo ja jeżeli chodzi o y, podgrzewacze Tutaj mam akurat takie dwa. To są z takiego zestawu, gdzie jest 36 sztuk. I to są owoce leśne. I to są najpiękniej pachnące podgrzewacze, jakie ja kiedykolwiek miałam. Kupuję je prawie za każdym razem, kiedy jestem w IKEA. 36 sztuk tych podgrzewaczy kosztuje 10 zł. A kiedy je palimy, to one pachną po prostu w całym pokoju. Co prawda, to są podgrzewacze, ale nie się sveni. Co prawda, to są podgrzewacze, które. Wyjątkowo szybko się spalają. Natomiast, kiedy używam sobie tego lampionu, który tam stoi, który Wam pokazywałam w holu z Empiku, to palą się zdecydowanie dłużej. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. I jeżeli chodzi o olejki do kominka, to ja mam dwa olejki. Jeden to jest moje ulubione w tym momencie. Jeden to jest pomarańczowy i jeden to jest. Frutowy. Nie pamiętam nazwy tej firmy. To jest chyba pachnąca szafa. One są dostępne w Rosmanie za 6 czy 9 zł. Naprawdę są tak intensywnymi zapachami, że spokojnie można dwie czy trzy krople wylać i pachnie Wam cały dzień. I ja tutaj też mam. Przykręcę oczywiście po świeczce. Takie suszone kwiaty z, z Ikei. Tu są jakieś takie suszone elementy. Ja po prostu tymi olejkami wylewam kilka kropli tego olejku na te suszone... E, suszone susze e, i pachnie mi naprawdę cały dzień bardzo fajnie. I tak myślę, że skoro już zaczęłam ten temat Yankee Candle, to Wam już go skończę i powiem, e, o co chodzi. E, słuchajcie, ja zakupiłam sobie dwa woski. E, te woski... E, Kupo, kupiłam, będąc jedną truskawkową, rudziuszką, zakupocholiczką i innymi dziewczynami z złotych tarasek mm, za 6 złotych jeden i wybrałam sobie wybrałam sobie dwa zapachy. Pierwszy jest to Clean Cotton, a drugi nazywa się nazywa się Beach Walk. I powiem Wam, że Jestem rozczarowana tymi woskami po prostu, bo bardzo dużo się o nich mówiło, a ja nie spodziewałam się po prostu większego wow i większego halo. I tutaj mamy 22 gramy wosku. Ten cream cotton pachnie po prostu proszkiem do prania i według mnie to jest przepiękny zapach. Natomiast to czego nie lubię w tych woskach to to, jaką one mają strukturę. Ja się spodziewałam trochę innej konsystencji. A to jest takie troszeczkę jakby one się składały, były posklejane takie małe okruszki po prostu w całość. Ja się spodziewałam takiego gładkiej, jednolitej konsystencji i przez to się masakrycznie kruszy. I co więcej zawsze dziewczyny mówiły, że wystarczy odrobina, a na ten mój niewielki pokój, który ma, nie wiem może 6 m2, to ja tak naprawdę potrzebuję dobrą 1 trzecią tego wosku, żeby było go czuć. I też tak naprawdę czuć go przez pierwszą godzinę palenia, a później absolutnie tego zapachu nie czuć i jest on niewyczuwalny. A szkoda, bo podobno możemy te woski wielokrotnie używać. No trudno. Ten bieczłok to jest taki delikatny, morski zapach, też taki czysty. No nie wiem, może trafiłam po prostu na złe zapachy. Jeżeli macie jakieś sprawdzone zapachy z Yankee Candle i się znacie w temacie wosków, to. Dajcie mi znać. No. To. na bardzo fajną książkę. To jest książka autorstwa Davida Lebowica, która nazywa się Słodkie Życie w Paryżu. I według mnie to jest jedna z lepszych i ciekawszych książek, bądź co bądź kucharskich, kulinarnych, które które czytałam. To jest taka sfabularyzowana. Sfabularyzowana opowieść. Yy, tutaj mamy przepisy na, yy, na słodkości, no tak jak tytuł wskazuje, słodkie życie w Paryżu, ale jest to okraszone opowieściami yy, o typowym życiu w Paryżu o tym, jak rozmawiać ze sprzedawcami, jak wyglądają zakupy, jak wyglądają pewne zwyczaje, jeżeli chodzi właśnie o kupowanie, o wybieranie towarów w sklepie, o zachowanie się w restauracji, o to, gdzie szukać publicznej toalety, jaką zamawiać wodę do picia, bo tam z tą wodą w Paryżu też różnie to bywa. Książkę czyta się jednym tchem i jest naprawdę fenomenalna i myślę, że dla osób, które interesują się pieczeniem, słodkościami i ciasteczkami i przeróżnymi deserami będzie to fajna sprawa. Dla osób, które są zakochane we Francji i w Paryżu, myślę, że to też będzie ciekawa książka. Dla osób, które się wybierają do Paryża, to też myślę, że będzie to ciekawa książka, żeby poznać te zwyczaje i później się lepiej odnaleźć w świecie paryskim. I też po prostu dla osób, które są ciekawe świata. Myślę, że że to Wam się sprawdzi. To jest wydawnictwo Pascal, na pewno jest dostępne na Wępieku. Słodkie życie w Paryżu David Lebowitz. Tak to wygląda. Kulinarno-lifestyle'owa lektura pełna smaku i humoru wciągnie nie tylko kulinarnych pasjonatów, ale podróżników, łakomczuchów oraz wszystkich, którzy kochają życie i lubią czerpać z niego garściami. Taką recenzję wystawił Pan Tomasz Woźniak. Także ja Wam bardzo, bardzo polecam. I to, co Wam chcę jeszcze polecić, to są filmy. Ja was pytałam, jak miałam handel, to pytałam was o na Facebooku o różne filmy i poleciłyście mi m.in. pamiętnik, więc na pewno część z was już ten film widział, widziała. Jeżeli go nie widziałyście, to to wam serdecznie polecam. Mi też mój brat ten film polecił. Słuchajcie, no, nie wiem do końca jak to opowiedzieć, żeby nie popsuć niespodzianki tym, którzy ten film będą chcieli obejrzeć ale jeżeli lubicie historię o miłości jeżeli lubicie takie historie o tym jak to miłość się rozwija, jaką ma siłę jak potrafi wszystkie wszystkie przeżyć problemy i, i przeszkody napotkane na drodze jeżeli boicie się starości zastanawiacie się jak to może wyglądać jeżeli marzy wam się zestarzenie się przy boku swojego mężczyzny Myślę, że to, to wszystko y, można znaleźć w tym filmie. Y, ja ten film widziałam już cztery razy. Za każdym razem płaczę na tym filmie po prostu jak głupia, do góry po prostu płaczę. Łzy mi ciekną. Y, mnie poruszył, pomimo tego, że y, jest to taki film, który tak naprawdę dla niektórych może być takim kolejnym filmem od takim po prostu y, do obejrzenia i do zapomnienia. Zdaję sobie z tego sprawę, bo to potrzeba pewnego romantyzmu i wrażliwości, żeby ten film przeżyć w, w taki sposób jaki ja go przeżyłam. Albert obejrzał za mną ten film i powiedział, no fajny, fajny, ciekawy. Ale jakoś tam wielkiego wow nie było. Jestem ciekawa jak, jak to jest z Wami i z pamiętnikiem, więc jeżeli widziałyście ten film, to dajcie mi znać, ale tak wiecie, żeby nie zdradzać zakończenia. Jeżeli po moim poleceniu go obejrzycie, to też dajcie znać jak Wam się spodobał. Drugi film to jest film totalnie, totalnie taki, właśnie na wieczór, na raz, żeby obejrzeć i, i tyle. Może nie jakoś bardzo ambitny i nie jakoś bardzo poruszający serce i wzniosły. Natomiast to jest taki film właśnie na poprawę humoru do kolacji czy do miski z popcornem i jest to film francuski, który nazywa się Depresja i kumple tak naprawdę nie wiem dlaczego, ale dawno na żadnym filmie się nie naśmiałam tak jak przy tym filmie fajna historia i o miłości i o przyjaźni o takiej męskiej przyjaźni męskiej solidarności z fajnym francuskim żartem ja w ogóle lubię francuskie poczucie humoru Także ten też Wam mogę polecić. I jeżeli chodzi o muzykę, to mam dwie piosenki, które zawładnęły moim sercem w tym miesiącu. Oczywiście jest to Blurred Lines i jest to. Ze świetnym teledyskiem w ogóle. Teledysk jest przecudowny. Prze I jest to piosenka, której nie pamiętam tytułu. Refren jest She is untouchable. Taka też, taka właśnie wakacyjna, taka do pokołysania się. Czy taka, żeby się posłuchać leżąc na leżaku, czy na plaży. Podlinkuję Wam te dwie piosenki na dole, żebyście sobie zerknęły. Także to tyle. Dajcie mi znać, co Wam się sprawdziło w tym, w tym ostatnim czasie, co Wam się spodobało, jakich Wy macie nie kosmetycznych ulubieńców. A ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego. Pa, pa! To może jeszcze coś tam spróbuję. Yy, I i co jeszcze? Słuchajcie, mam już do polecenia. daleko rzek I W mały żył. Z tatą krokodyl. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale i bateria. Bateria. Uh, uh. Zapomniałam o kabelku. Uh, uh. If you don't know my name, you can call me baby Yeah, baby, baby. Nie with you yeah. Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że po raz kolejny na moim kanale. Jeżeli nie po raz kolejny, to witam wszystkich nowych widzów. Bardzo fajnie, że ze mną jesteście. Dzisiaj przychodzę z filmem. Przechodzę do Was, właśnie weszłam do Was do domu. Tworzyłam, że i weszłam. <grych> Dzisiaj film z kosmetycznymi ulubieńcami ostatniego czasu. Mhm. Kosmetycznymi jo. Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Kajmanowa, a to jest mój vlog. Dzień dobry wieczór. Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że po raz kolejny na moim kanale, ale witam też wszystkich, którzy dopiero do nas dołączyli. Dzisiaj przychodzę. Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie.